Witamy Was. Jesteśmy teraz w sali barowej Wydziału Prawa miejscowego na Uniwersytecie Airlangga. Dzisiaj mieliśmy swoje pierwsze spotkanie, na którym mieliśmy omówić, jakie przedmioty będziemy mieli w tym semestrze. Po spotkaniu nasz opiekun, profesor Peter i cała reszta miejscowej załogi zaprosili nas na posiedzenie Rady Wydziału. Posiedzenie Rady Wydziału skończyło się wieczorem. Oznacza to, że to jest czas, kiedy kończy się post i kiedy wszyscy mogą rozpocząć swój pierwszy posiłek tego dnia. Więc byliśmy gośćmi specjalnymi na posiedzeniu Rady Wydziału. Teraz właśnie rozpoczęliśmy jedzonko. To jest kola, miejscowa słodka zupa z owoców. Zaraz zabierzemy się za danie główne. A w ogóle jest tutaj bardzo fajnie, bo traktują nas jak jakieś super gwiazdy. Jesteśmy zwykłymi studentami i możemy sobie teraz zjeść, rozmawiać z profesorami, z dziekanami, z wicedziekanami, z dziekanem. I wszyscy traktują nas jak kogoś mega super, co jest dla nas bardzo dziwne, ale się z tego bardzo cieszymy i mamy nadzieję, że spędzimy bardzo miło ten wieczór w towarzystwie załogi Wydziału Prawa.
W kolejnej części naszych opowieści chciałem dodać do tego wszystkiego kilka sytuacji, które dzisiaj nastąpiły, więc jestem ogromnie zadowolony z tego, co się dzisiaj działo. Byliśmy noszeni na rękach przez naszą koordynator. Byliśmy przedstawieni dla wszystkich profesorów. Jeden, który jest nam bardzo bliski, kazał do siebie mówić po imieniu. Ma chyba 5 tytułów naukowych, a każe do siebie mówić po prostu Peter. To jest nasz opiekun i on jest bardzo nastawiony do nas pozytywnie i chce, żeby nam było jak najlepiej. Wszyscy są bardzo dobrze nastawieni. Podczas całej konferencji byli wszyscy tutaj profesorowie
Nie.
i my przyszliśmy, byliśmy bardzo zdziwieni tym, co się tu dzieje, ponieważ całe grono pedagogiczne przywitało nas brawami. Czuliśmy się trochę nieswojo, a teraz najlepsza część. Jemy sobie razem z całym gronem pedagogicznym, ze wszystkimi profesorami.
Perfect.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Widzą Państwo, przynoszą nam wszystko, dają, żebyśmy tylko czuli się jak najlepiej. Jedna z naszych koordynatorów powiedziała, że jesteśmy jak specjalni goście tutaj, więc jest super.
Na Radzie Wydziału. Radzie Wydziału.
Na Radzie Wydziału, tak oczywiście. I jedna z koordynatorek powiedziała nawet, że możemy sobie wybrać pokój, w którym będziemy chcieli się uczyć, ponieważ Że nie rozumiemy indonezyjskiego, będziemy mieli specjalne wykłady osobno. My i profesor. I pozwoliła nam wybrać sobie jeden z pokoi. Czy to będzie pokój profesora, pokój gdzieś na uniwersytecie, na kampusie, jakikolwiek chcemy, z własnym komputerem, Wi-Fi. Ogólnie jest super pozytywnie. I tutaj każdy czekał tylko do zmroku. Zmrok ledwie zapadł, nagle konferencja się skończyła i proszę, idziemy jeść. Więc dostaliśmy, słuchajcie, pełno jedzenia. Proszę zobaczyć, tutaj szaszłyczki. Najlepsze jest to, że mamy tutaj do zjedzenia. Przed chwilą mi jeden powiedział tutaj z prowadzących, że to jest mózg bawoli. Proszę spojrzeć. Podobno smakuje jak jajecznica, jeszcze nie wiem. Ale nie mogę przepuścić takiej szansy, więc smacznego.